Cześć, witajcie na kanale Prosta Bułka. Dzisiaj upieczemy chleb orkiszowy na zaczynie drożdżowym. Zostawcie lajka, dodajcie subskrypcję. Zaczynamy. Na początku musimy przygotować zaczyn. Do miski dodajemy dwieście gramów mąki orkiszowej typu siedemset, siedem gramów świeżych drożdży i sto dwadzieścia pięć mililitrów ciepłej wody. Wszystko mieszamy i zagniatamy, aż wszystkie składniki się połączą. Następnie przykrywamy i odstawiamy przynajmniej na sześć godzin do wyrośnięcia. Najlepiej ciasto przygotować wieczorem i zostawić na całą noc. Gdy nasz zaczyn jest gotowy, możemy zabrać się za przygotowanie ciasta. Do miski wsypujemy pięćset pięćdziesiąt gramów mąki orkiszowej typu siedemset, dodajemy łyżeczkę soli, siedem gramów suszonych drożdży, wcześniej przygotowany zaczyn oraz trzysta pięćdziesiąt mililitrów letniej wody. Całość mieszamy, następnie wyrabiamy do momentu, aż składniki się połączą, a ciasto stanie się gładkie. Przykrywamy i odstawiamy w ciepłe miejsce na godzinę do wyrośnięcia. Ciasto świetnie wyrosło, podwoiło swoją objętość, więc wykładamy je na blat i jeszcze chwilę wyrabiamy. Teraz całość przekładamy do blachy wysmarowanej masłem. Trochę wyrównujemy, przykrywamy i odstawiamy na pół godziny do wyrośnięcia.
Gdy nasze ciasto podrosło, wkładamy je do piekarnika nagrzanego do stu dziewięćdziesięciu stopni i pieczemy około pięćdziesięciu minut z użyciem górnej i dolnej grzałki. Mój chleb orkiszowy jest gotowy. Cudownie pachnie, ma chrupiącą skórkę. W środku jest świetnie wypieczony, miękki. Doskonale sprężynuje. Polecam i życzę smacznego.